Więc jeśli można coś przekształcić, przekształcamy. Nie, my musimy błagać na kolanach kogoś, wójta czy jakiś jego aparat, żeby to się stało. Jeśli można być normalnie funkcjonującym społeczeństwem na normalnych opłatach, to nie możemy być, bo oto pan wójt wpada na pomysł, że my mówimy o uzdrowiskowej opłacie, a dwadzieścia już dwa złote od metra kwadratowego od działalności to jest coś szokującego, to jest tak gigantyczna suma, że za chwilę, no nie wiem, wyjdzie nam na to, przy spadku dalszym, prawda, przybycia turystów, że my pracujemy chyba tylko wyłącznie dla, dla, dla utrzymania aparatu gminy. Proszę Państwa, ja powiem tak, że zaczniemy może jeszcze raz od przypomnienia. Od lat nie jesteśmy w stanie wyegzekwować, co konkretnie zostało zrobione z opłaty uzdrowiskowej. Co zostało w ogóle z opłat miejscowych, które też powinny wracać do sołectw, gdzie jest ta opłata pobierana. To jest coś dramatycznego. Gdybyście Państwo zobaczyli, o jakie sumy tutaj chodzi, to bylibyśmy wstrząśnięci. Bo my mówimy, że mamy dokładną analizę, ona tam była gmatwana przez pana wójta na ostatnim zebraniu, ale nawet gdybyśmy porównali, że one były kiedyś mniejsze, ale też wartość nabywcza pieniądza była większa i dzisiaj za ostatnie dwa lata, gdybyśmy pozys- gdyśmy pozyskali sześć i pół miliona złotych, wyrwane z naszych ludzi, wyrwane z naszych, że tak powiem, gości, wyrwane z naszych gości, my panu będziemy mówić, co pan ma robić, bo pan bierze za nasze pieniądze gigantyczną pensję i my będziemy mówić, co pan ma robić.
Właśnie, pytanie, pytanie w woli y, pana pensji. Panie wójcie, czy może pan powiedzieć na dzień dzisiejszy, ile pan y, na pierwszego tak zwanego wpływa panu na konto?
Wpływa mi siedem tysięcy chyba czterysta.
A zna pan, pan, panie wójcie, takie słowa?
No bo brutto jest, to jest brutto, a podatek to podatek. No. Trzeba płacić podatki. Nie to co niektórzy tak, nie kłam pani.
Proszę Państwa, otwieramy drogę. Panie redaktorze Mieczysławie, proszę otworzyć drogę do gminy panu wójtowi.
Nie kłam. Nawet pana Górskiego musiałem zdopingować, żeby się opodatkował. No ale co zrobić, takie życie.
Panie wójcie, ja, ja tutaj usłyszałem, że
Zapraszam.
Proszę Państwa, Roman.
wstrzymał pan budowę drogi dwieście trzy.
Ja nie jestem tu taki ładny, mamy tu wicemarszałka Krawczyka.
Proszę Państwa, jest godzina dziewiąta, pan wójt wchodzi do gabinetu.
Może on wstrzyma, że ma kłopoty.
Tak jest. Nie. Proszę Państwa, przybyliśmy z pewnym optymizmem tutaj, bo oto pan wójt zawezwał komitet organizacyjny do tego, by przystąpić do rozmów. Szanujemy to, chylimy czoła przed tym, że jednak No jest chęć na współpracę, natomiast muszę powiedzieć, że nie ufam panu wójtowi. Ja będę robił wszystko, żeby nie doprowadzić do sytuacji, do której żeśmy się już kilkakrotnie doprowadzili, gdzie żeśmy mówili, że coś będziemy mieli, gdzieśmy sobie coś przyrzekali i oto nagle okazywało się, że nie mamy z tego nic. Trzeba przerwać ten ciąg zdarzeń. Jeśli jutro będą takie podśmiechujki jak ostatnio w czwartek w Dąbkach, po prostu przerwę rozmowy i zawezmę Państwa na następny poniedziałek. Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodź, schodzimy na dół! Schodzimy na dół! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami!